Przed nami odcinek bardziej techniczny, bo dotyczący ustawień sterowników audio, co pozwoli Ci skonfigurować interfejs audio w sposób, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom w danej chwili.
Bufor programowy. Wielkość bloku danych wyznaczająca aplikacji komputerowej czas na przetworzenie porcji danych. Im większa wartość bufora, tym więcej czasu komputer będzie miał na realizację zadań i tym większe będzie opóźnienie od polecenia do wygenerowania dźwięku. Mniejsze wartości bufora pozwalają ograniczyć opóźnienie kosztem większego wykorzystania mocy obliczeniowej CPU. Co to oznacza dla nas, muzyków, producentów? Korzystając z komputerowego samplera lub instrumentu wirtualnego, zwykle będziemy chcieli ustawić możliwie najmniejszy bufor, aby zminimalizować ewentualne opóźnienia od wciśnięcia klawisza na klawiaturze do pojawienia się dźwięku na wejściu interfejsu audio. Nowoczesne urządzenia tego typu pozwalają nam wybierać pomiędzy ustawieniami od 16 sampli do 2048 sampli lub nawet 4096 sampli, co zwykle się przekłada na opóźnienie rzędu od około 1,5 milisekundy do kilkudziesięciu milisekund, przy czym dokładne wartości mogą być różne dla różnych urządzeń.
W praktyce, pracując z wirtualnymi instrumentami czy samplerami w szczególności, będziemy dążyli do tego, żeby pracować z jak najmniejszym buforem, tak aby opóźnienie od wciśnięcia klawisza na klawiaturze czy padu do pojawienia się dźwięku na wyjściu interfejsu było po prostu jak najmniejsze.
Tak krótki czas może niekiedy skutkować trzaskami i innymi artefaktami, zwłaszcza jeśli w naszej komputerowej sesji uruchomionych jest wiele instrumentów wirtualnych. Dlatego większość producentów do typowych prac kompozytorskich stosuje zwykle wartości małe, choć nie najmniejsze, np. 64, 128 lub 256 sampli w zależności od rodzaju prac i wydolności komputera, też samego interfejsu. Do prac mikserskich z kolei zaleca się ustawienie dużych wartości bufora. Kilkudziesięciomilisekundowe opóźnienie nie będzie zauważalne podczas uruchamiania odtwarzania, a dzięki temu będziemy mogli wykorzystać więcej wymagających efektów wtyczkowych, czyniąc brzmienie nagrań zwykle ciekawszym. Jako że praca z dźwiękiem w czasie rzeczywistym, a właściwie czasem bliskim rzeczywistemu, bo mamy tu do czynienia z niewielkim opóźnieniem, wymaga dużej mocy obliczeniowej, komputery nie zawsze dobrze radzą sobie ze wszystkimi zadaniami, tak jakbyśmy tego od nich oczekiwali, czyli bezproblemowo. Dlatego polecam Ci, abyś zarejestrował się na mojej stronie na kurs pod tytułem Jaki komputer do produkcji muzycznej, w którym podpowiadam m.in. jak dokonać ustawień dotyczących planu zasilania w laptopach, samych sterowników, czy też zmierzyć latencję DPC. Polecam musoneo.com.